Patryk, zostałeś wybrany najlepszym graczem meczu z Tempo Płaza przez kibiców. Jakie to uczucie?
Fajne, bardzo mi miło i oby tak dalej. Ja tak naprawdę uważam, że tych kandydatów do zawodnika meczu było dużo więcej. Wygraliśmy 9-0, więc skuteczność była z przodu, na 0 z tyłu, więc obrona spisała się tak, jak się miała spisać. Robotę zrobiliśmy i jest w porządku.
W swojej bogatej przygodzie z piłką nożną zaliczyłeś na pewno wiele tak dobrych występów i na pewno to nie był twój pierwszy hat-trick w przygodzie z piłką nożną. Czy masz jakiś szczególny w pamięci występ, w którym strzeliłeś hat-tricka?
Przypomina mi się jeden, kiedy graliśmy z rezerwami Polonii Bytom i akurat w tym meczu wygraliśmy 3-0. Mi się udało ustrzelić hat-tricka w 7 minut, więc to mi tak zapadło w pamięci.
Już we wtorek zaczynamy walkę o ligowe punkty meczem z LKS-em Rajsko. Jak ty się czujesz fizycznie, zdrowotnie po prostu? Czy wszystko jest w porządku, czy nic ci nie dolega?
Wszystko jest w porządku. Ja uważam, że nie tylko ja, ale i cała drużyna jesteśmy już przygotowani odpowiednio do tego, by grać, by wygrywać i tak naprawdę no, nie bierzemy innej opcji pod uwagę. No, liczy się tylko zwycięstwo. Doskonale wiemy, o co gramy, doskonale wiemy, dla kogo gramy i doskonale wiemy, po co gramy, tak? Bo chcemy wygrywać każdy mecz w tej lidze bez względu na to, kto nie będzie. A jest to szczególnie ważne, bo jest to pierwszy mecz. Jak się dobrze zacznie, to myślę, że już później będzie z górki.
Kibice w bardzo pozytywny sposób wypowiadają się na temat twojej osoby, wiedzą, gdzie grałeś, wiedzą, w jakim klubie bramki strzelałeś. Powiedz mi, jak byś zachęcił ich na przyjście na mecz z Rajskiem, że warto was dopingować od samego początku ligi, żeby te trybuny żyły?
No ja myślę, że tymi sparingami, które już rozegraliśmy, to też jest taka dodatkowa zachęta. Wszystkie mecze wygrane, plus ten pucharowy. Staramy się i wydaje mi się, że gramy ofensywnie, gramy skutecznie i myślę, że jeśli kibice przyjdą na mecz, no to na pewno będą zadowoleni.
Dzięki.
Dzięki wielkie. <clears throat>